Oj, dobra. O kurwa, chcieli mnie na łeki odliczyć przy dżinie. Ja pierdolę, kurwa. Dobrze, że utamkę miałem.
Kto cię chciał odliczyć?
Ale kurwa nieudaczniki.
Kto cię chciał odliczyć?
He...
Ta, oni tu stali na mnie. Uważajcie, uważajcie, chodź, chodź, uciekaj, uciekaj, cofaj się, cofaj się, cofaj się.
O kurwa.
Janusz, biegaj, biegaj, biegaj.
Magic Wall i bijemy, jak ktoś wbiegnie. Dobrze.
Jest, jest, jest.
Ja pierdolę.
Popraw Demona, popraw demona. On jest na staku u góry.
Dobra, zawolujmy tutaj.
Ukrainiec, idź górę.
Dobrze.
Ukrainiec, idź na górę szybko.
Bicie w staka jak zejdzie. Trzymaj z deka. Trzymaj z deka na staku.
Nie, nie, bijcie go, bijcie go na dole, bijcie go na dole, ja go tu biję.
Ja woluję tego.
Pada, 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 pad.
Śpi, gitara.
Śpi. Co z niego? Dobra. Ej, Janusz, uważaj. Kurwa, wszystko mi się pozamykało.
Poprawcie Magic Walla jeszcze raz.
Biegamy w nich, biegamy w nich, panowie. Wymanasujcie się na spokojnie i lecimy w nich.
Nie da radę tej ringi normalnie kupować?
O kurwa.
Ja je lutnąłem, ty uważajcie, bo tu, ty pozbierajcie tego baga, tego typa tutaj. Tutaj, ten bug. To macie S D ki wszystko, pozbierajcie sobie to.
Dobra, nikt nie ma kapa tutaj w tego i lecimy.
Oni są, uciekają na hillsy.
Jak zobaczysz nas, to wal mu parala.
Dobra, a ma M S macie. Gdzie jesteście? Bo ma M S jest lewe.
Szary kot tu jeszcze jest też.
Dobra, paraluj już tego Dardekena. Wbijaj szybko, Janusz, wbijaj.
Ma parala już.
Szary kot.
E, bije mnie, bije mnie na bramie. Koko, gdzie ty biegniesz?
Szary kot jest, szary kot jest, szary kot.
Już wracam.
On to jak z bota, kurwa, wali, bez kitu.
No, szary, no dobij mu łeka jakiegoś ktoś, proszę was.
Dawaj, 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 no, na górę. Kurwa.
Nagry- ja to wszystko nagrywam, także oni będą mieli zakopane.
Ej, on z bota napierdala, to jest kurwa niemożliwe.
Tak.
No Ukrainie, kurwa
Tak, tak, tak. Nagrywajcie wszystko.
Dobra, chodźcie tam na górę.
mać. Gdzie ten Dardeken jest teraz?
Bije mnie na górnej bramie, chodź tu.
Dobra, jesteśmy. Dobra, ja mu na do...
Gdzie wy jesteście?
Górna brama.
Carlin.
Szedł.
Ta, spierdolił lewą stroną, nie widzieliście?
Parala ma!
Gdzie?
Ma parala, leży.
Łe na górze. Łe gruby.
Ja R S.
A.
Bijcie go, bijcie go.
Weźcie, rzućcie mu garnek.
Dobijaj go, Koko, dobrze.
Masz. Raz, dwa, trzy.
Daj, ja go mogę dobić, on ma na mnie ten.
Radioparty kropka p l.
Ej, kurwa, on jak chuj miał bota.
Ma M S tutaj, wszyscy są.
No bo oni botują, jebańce.
Każdego S D K trafiał we mnie.
Oni botują, pierdoleni.
Ta, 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 ja, ja mu piszę.
Na dole jest ten szary kot i...
Jest, jest, a ma M S, ma M S jest.
To.
No.
Gruby, wypuść mnie.
Mam S, mam S, mam S, mam S.
Na staku, na staku jest.
Magic Wall znowu, Koko, to samo zrób,
Takujcie.
Nie mam kurwa plecaka otwartego.
kur...
To lewo, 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 lewo.
Idźcie lewo, a tu możecie wejść Eksani hurapem.
Ale kogo bijemy?
Ja nie widzę nawet kogo.
A ma M S jest kurwa do depo pobiegł. W dół.
Jakbyś go Ukrainiec
Ale kurwa.
No nie mam już parali, kurwa.
sparalował, to by było git. A nie masz już. No idźcie, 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 idźcie w dół. Janusz w dół, szybko.
Szary kot i ma M S tu jest.
Uważajcie na dwa ułeki.
Bo oni inaczej nie wyjdą.
To oni na mnie będą się czaić, nie?
Ta. Oni kombułę walną, miejcie tylko manę full. I od razu wam mówię, od, odpalacie Dark Ekena i na follow go od razu bierzcie.
Tylko że ja nie mam kurwa tego.
Patrz,
Dobra, czekaj. O, dobra, walą.
uważaj, uciekaj, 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 uciekaj,
Ej, odejdźcie ode mnie!
Odejdź.
uciekaj.
Czemu Ukrainie zwalisz we mnie?
Sorry, niechcący.
M S A.
Z, z... Ja cię leczę.
Bieg do domku. Nie wypuśćcie go z domku, chodźcie.
Dark Eken, Dark Eken, Dark Eken, Dark Eken, Dark Eken.
Ja pierdolę.
Słuchasz kanału głównego Radio Party kropka p l.
A czemu wypuściliśmy tamtego?
Szukasz dobrej zabawy?
O chuj, bijemy Dardekena, no.
Dark Eken śpi.
Potrzebujesz dużej dawki dobrej muzyki? Włącz radio party kropka p l.
Ma M S, ma M S, ma M S.
w w w kropka radio party kropka p l.
Nie mam many na auta ani Grand Fury nawet.
Tylko u nas prezenterzy zaserwują ci muzykę,
Kurwa, cofnijcie się. On we...
Leć, leć, leć.
jakiej tylko marzysz. Zapraszamy.
O tutaj jest, tutaj jest, na górze jest ten, szary kot. Knight, jego na górę.
Magic Walluj, Magic Walluj tu.
Knight na górę, podhaczaj go cały czas. Knight, słyszysz?
Nie mam jego.
Podhaczaj go tu.
Siła biegu u góry, ma M S. Ma M S tutaj jest,
Koko, lecz się.
Nie
panowie.
O ja pier...
miałem kurwa sceny.
Spadł ci plecak?
Dawaj, gruby, ja mu sorry.
Tak. Nie, nie, nie spadł.
Trap, trap, chodźcie, chodźcie na statku.
Spadł mi plecak.
Sorry, U E. Dobra, padł.
Dobra, zajebiście pizza, idę już po niego.
Pad, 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 gdzieś bako?
Padł, ta. Ale to bugi oni mają, boty.
Idę już.
Dobra, bo ja zaraz będę miał R S A, jak tak dalej pójdziemy.
Kurde, ktoś się od nas wyjebał, by było zero zero. Szary kot tutaj jest, szary kot, sprawdźcie frag.
No właśnie szary kot musi Knight na górze go cały czas bić z miecza, nie?
Bigo, bigo Ukrainiec.
Dobra, idę na górę.
To on pada, on pada u góry.
Czekajcie.
Bicie, z bicie staka jak zejdzie.
Bijcie staka, przecież on się nie ufnie teraz, ty. Bijcie staka.
Ale które widzę walnie. Wejdźcie do góry i S D walnijcie.
No ale... Raz, dwa, trzy.
Trzy.
Pada.
No ty. Przecież ja nie wejdę do góry. Ja...
No chodźcie, bo on już nie ma H P, Eksure wali.
<laughs> Nikt nie chce zabić.
Co, co on robi w ogóle?
Dobra, bo ja biję kurwa zaraz R S A. Dobra, zabiłem go.
A ile fragów?
Pizdę tam. No nie, ty, teraz nie dostałem fraga za niego.
Siła del. Może yellowkę miał.
Ty, ale wiecie co, nie, nie bijemy już ich, bo wiecie co miał w sobie tylko? B P S D-ków, ty.
Uważaj, biją, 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 panowie.
Pizza drivera biją.
Pizza driver, ta. Idź w dół, w dół, pizza driver, idź.
Bicie Drakera, jak macie fragi.
Chodźcie w dół na bugi, w lewo biegnijcie wszyscy, wszyscy na lewo biegnijcie. Nie bijcie, szkoda fragów na tych nobów, oni mają po backpacku S D.
Szkoda, że się expa nie dostaje.
Uciekaj, Janusz, uciekaj, uciekaj!
Chodźcie na bugi, na bugi w lewo.
Janusz, uciekaj, ja cię trapuję, uciekaj, Janusz, uciekaj.
Janusz. Spokojnie, Janusz. Chodź, Janusz, na lewe bugi.
Janusz, źle pobiegłeś.
No, w, w kanały, w kanały chodźcie, w bugi, wszyscy w kanały.
Idźcie w bugi, ja Januszowi pomogę. Janusz, źle
Tam.
Kurwa, mogą mnie ujebać.
zrobiłeś.
No idźcie, chłopaki, na dół.
No chodźcie na bugi.
Idźcie tam. Dawaj, wybiegaj tutaj. Janusz, biegaj do góry. Ja zamalowałem, na dół, wybieg, wybiegaj.
Ja pierdolę, ale on z bota wali.
Dawaj tu na dół. No. Dobra, chodź ty.
Czekaj jego.
Ukrainiec.
Dawaj.
Ukrainiec, idźcie tam wszyscy, bo wy zaraz będziecie nam...
Leć, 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 leć.
Nie, bo tam już ktoś blokuje.
Leć, leć.
Kurwa, ja na mam jeden backpack.
W lewo, w lewo, Janusz, co ty robisz? W lewo. Janusz!
No spierdalam, czekaj, kurwa.
W lewo, kurwa, przyjebany.
Nie ma nasów, kurwa już.
Gdzie ty pobiegłeś, Janusz? Ty, Janusz, gdzie ty pobiegłeś?
No Janusz wybiegł chyba z miasta gdzieś.
Do góry, do góry. Ja do, ten do dziury wlazł. W dół, w dół biegnij, w dół.
Idę, Janusz, do ciebie.
Szybko. Biegnij, biegnij, na, jest, w lewo, w lewo. Za mną biegnij. Ja pierdolę, za mną, Janusz.
Dobra, w dół biegnę, chuj, nie zabiją mnie.
Idę, Janusz, już do ciebie, bo tu taka kratka jest.
Biegniemy tu na defa, czy nie?
Uwaga, M S ciebie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj w dół szybko tam, tam, bo tam szary kot już jest. Idź tam na bugi. Ja, ja podbijam i niesamowitemu walę yy, emolek podbiję.
Czas.
To czekaj, stój. Bo z góry schodzą, nie idź. Chodź tu Walkirią tą stroną. Janusz, cofnij się z tym. Bo was wystrzelają jak muchy.
Nubharem przyszli zabić, uchaj, uchaj naszych jak coś.
Bambo w górę, Bambo w górę. Po, I wychód, idźcie tam, idźcie w prawo, idźcie w prawo, idźcie w prawo, idźcie w prawo.
No idźcie, kurwa, gruby.
No idźcie w prawo.
Idźcie, gruby Janusze.
I wypuszują zaraz Bambo.
Ej, uchaj, uchaj tym knightem tych nobharów, bo oni będą chyba zdekować nobharami ich.
I teraz
A, to, a garnuszek? Bo ja mam mało uchów, ale chuj tam, dobra.
niech Bambo i Walkiria staną przy, przy tobie na skos i będzie git.
Tutaj niżej, ty. O, chodź ty tutaj, ty. Bambo, kurwa, z Afryki. Ty, ale to Polaciny są, czy co to są?
Tak.
Kurwa, jakbym chciał tam ich złapać na wola.
Nie, no to stój, kto nie ma P Z-a?
No nie mogę tam wejść, bo stoicie wszyscy. Kurczę, ten Bambo stoi.
A nie ma... Ale szkoda skuli, kurwa, teraz na nich, rozumiesz? P Z tego.
A ten niesamowity to też już, kurczę, będzie bity, bo jeszcze oszczęd...
Dobra, panowie, oni...
oszczędziliśmy go.
Dobra, poczekajcie, dajcie mi coś powiedzieć. Oni tutaj nie wbiją, nie? Tutaj nie, nie ma szans, żeby tu wbili.
Nie, ten Otis będzie nobhary zabijał, czy to nasz?
Jak ten. Walkiria, Walkiria, Bambo, Walkiria. Pytanie mam do was. Macie S D? Napiszcie. Jak macie S D, czy nie. Jak się odpali na was ten Otis, to macie go Z D-kować. Macie S D-ki.
Jak odpali się ten nob na was, to go zezdekujcie, a was będzie yy, siochał siła, yy, uchał jak coś.
No będę.
No.
No lecz się kurwa, no
Siła?
No,
Masz
kosiocher, my się
tak.
Nightringa?
bijemy.
Chcesz Nightringa? Masz.
Nie mam, ale możesz dać mi, dziękuję ci uprzejmie.
No to masz, jakby ci kombołę walili. Masz jeszcze parę, bo ja i tak nie, nie używam jej prawie w ogóle.
To petarda.
Oni mi P Z trzymają we dwóch.
A może, może... No tak, a może ktoś na przykład od pleców Ukrainie przyjść?
Chcemy się tu bić, czy dajemy loga?
Niech ci P Z trzymają, spokojnie Janusz. Znaczy,
Ale
A o...
a, a mają yellowki na ciebie?
Ukrainiec sam nic nie zrobi.
Mają yellowki na ciebie? Bo chodzi o, chodzi o to, że ja fragów nie mam, nie?
Na mnie nie.
No.
Janusz Oelix.
Po co mam tam przyjść?
Janusz O L X, co za wariat jest.
Będzie bił, patrz, on będzie bił tego Bambo. Jak coś, to was leczymy, spokojnie. To, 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 to. <laughs> Tylko że oni teraz słuchają, nie? Wszystko na tym, na streamie. We dwójkę będą bili.
Co to jest ten Janusz?
To mówi tak każdy.
Nie?
Uwaga.
Wal, walcie moje zdeki, walcie moje zdeki.
Uchaj tego Bambo, on będzie z deki bił.
S D mu bicie.
No ja go ucham.
Otisa bicie, no. Na trzy go odliczcie wtedy.
No, na trzy, a nie że tak, tak go nie zabije ta.
Na kropkę.
Tak go nie zabije. Nawet jak ich zabiją i, si i, do, i, do si i do siły podejdą, to nic nie zrobią, no.
Playlista? To akurat Radio Party jest.
Na kombo nie, nie powinni się wysypać. Ile masz H P?
dziewięćset osiemdziesiąt, no to powinni.
Weź tym knajtem odejdź, weź tym knajtem teraz odejdź.
No.
Ja tam chcę wejść też. Donar, puść go, puść go, puść go, Donar.
Nie, czekaj, bo idzie, czekaj, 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 bo idzie ten. No, na trzy, no chłopaki na raz.
Ale odejdź tym knajtem, ja tam S T K dołożę, no kurwa.
Leczy ci go, kurwa, lecz się, lecz się.
No to walczy.
Pusznij Bambo i walnij Mordhura. Albo S D K.
Puśnij, puśnij, puśnij.
Bambo, do góry podejdź.
No pusznij go, on nie słyszy tak szybko.
Kurwa.
No śpi już, śpi, wychodź.
Dobra. I tak padł.
Ale czemu ten? Trzeba było Antos go przesunąć.
Kurwa, ja nie mogę tutaj ludźmi, którzy nie mają T S-a.
Odejdź, Antos, odejdź. Antos, odejdź. Odejdź, Antos, odejdź.
A, to na co tacy ludzie?
Patrz, odejdź, Antos, Antos, odejdź.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, kurwa, uchajcie go tam, rybeńki.
Antoś, odejdź. Puść.
No.
Ja nie mogę tam Amara walnąć.
Uchnij Walkirię.
Ucham, tylko kurwa Antos, weź.
Ale Bambo... Donar, weź odejdź.
Dobra, Koko, ale co ty się tak spinasz, kurwa?
Ej.
No bo kurwa chcę zabić tego Janusza pierdolonego.
Ale uspokój się.
Gruby, rzuć tam G F B K i tyle, ty. O, Firent jest, dobra. Zaraz idzie znowu.
Essa. Walka na nobhary wygrana.
Informacje, humor.
Zabieraj te.
Dobra, pójdź.
Wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz tylko u nas.
Niech Walkiria tam wchodzi.
Forum kropka radioparty kropka p l.
Walkiria, no dawaj, ty odważna byłaś, idź tam.
Zapamiętaj dobrze ten adres. Forum
Lag jest?
Tak.
radioparty kropka p l.
Idź.
Walkiria, podchodź.
No lecz się kurwa, no kosiocher, my się bijemy.
Słuchasz kanału głównego radioparty kropka p l.
Wchodź tam, kurwa, i blokuj to. Blokuj to, Walkiria.
Chodź tam, już nie rób lipy, ty.
Antos, wychodź. Antos, chodź tu, wejdź.
Dobra, ja tam wchodzę, ty. Ile tam jeszcze ty fragów masz?
Antos, wejdź tu.
Wejdź tu, bo oni wbiegną, zraszują po emalu i wypie- wypierdolą się i będę musiał się tu dostać z siłą.
Uwaga, podchodzą.
Ej, Bambo.
Walkiria,
Podejdź, Bambo, podejdź. Daj skosa, Bambo.
Nie, niech Antos, Antos, wróć!
Uwaga, uwaga, uwaga.
Wróć, Antos!
Ale Bambo
Anto.
Wróć, siłę puść!
zalo... No i zobacz.
Co ty zrobiłeś siłę?
Dobrze, spróbuj Bambo Magic Walla poprawić i my podchodzimy.
No. Popraw, ale
Tylko odejdź Knightem, daj sorkom wejść.
Nie, nie poprawiaj, nie, nie odpalajcie się. Nie, nie odpalajcie się, nie, nie.
Jak on poprawi Magic Walla, to sorki podejdą.
No nie poprawi, bo zobacz.
Janusz, Janusz, nic nie poprawiaj, Walkiria, podejdź na miejsce za siłę. Siła, puść Walkirię.
Dajcie im tego, kurwa, dis- TeamSpeaka.
cię wejdzie zaraz ten pierdolnięty tutaj i będzie kakao albańskie. O, ładują się. Bambo, podchodzisz bliżej.
Podejdź, pan, po, podchodźcie.
Tam teraz po skos... Jakby się... No właśnie.
Ej, kto ma piętnastkę?
Dajcie im T S A.
Cicho, kto ma piętnastkę?
Dajcie im.
Damy im emale, a my się damy, wiecie, teleporta i chuj tam. Plecy.
Ja też Janusz, jak to się z Puniem biliśmy?
Tutaj?
No.
Ja tutaj z Dimonem defa robiłem.
Oni mogą maksymalnie trzy, trzy postacie mogą U E walnąć w ciebie, w siebie, w ciebie siła.
No tak, dlatego byśmy tutaj siła byś stał na Bogu i by nic się nie działo. Niech podchodzą tymi dobami.
Tak.
Ta Walkiria i ten Bambo powinien stać za tobą.
No to? No to ja mogę zostać.
No ale nie, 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 posłuchajcie, wy nie wiecie, o co chodzi.
Garnuszek, weź do Naryjce na górę.
Ja nie będę tutaj czekał, bo oni na mnie yellow nie wbiją. Ja mam dwa fragi, będą resa. Zabiją nobów, to ja wtedy mogę się z nimi bić.
A my jesteśmy na innym TeamSpeaku, Bambo. Czy tam Patrykos.
Ej, wiecie, o co chodzi?
O kurwa, ile ich jest.
Powiedz, że ja mu wysłałem. Powiedz, że mu wysłałem na P W.
Cisza, cisza.
To gruby, posuń się trochę, bo ja garnuszek rzucę.
Wrzuć na kanał Bambo.
Garnuszek tylko.
Oni, oni, oni się nie zabiją. Oni was nie zabiją, uspokójcie się.
No ja wiem, tylko o to mi chodzi, żeby ja nie chcę resa tu wbić od razu pierwszego dnia.
No to oba.
O kurwa, szary kot co robi.
<laughs>
<laughs>
Teraz o, wszyscy zaznaczcie na szarego kota, żeby P Z nie mógł zginąć i wychodzimy w niego i go wolujemy.
A, Walkiria, Walkiria, wolnij, wolnij go,
Proszę, tylko dajcie mi tam wejść.
Nie no, kurwa, nie, nie wejdziesz tam.
Walkiria. Tak, wolnijcie, wolnij go. Wolnij go, wolnij go.
Walkiria, uwolnij go. To czekaj, ja wychodzę, gruby. Bo ja nie będę miał jeszcze...
Wyjdź, wyjdź tym knajtem wyjdź właśnie.
No.
No lećcie kurwa, no kosiocher, my się bijemy.
A kurwa. <laughs> Co za nuby są te.
Przeznacz teraz tego następnego ze skulem.
Nie, siła podejdź, siła podejdź, siła podejdź.
Ma M S.
Oni tu będą podbijać, siła podejdź. Oni tu będą podbijać.
No wiem, bo już widzą na mnie mają tego, yellowki.
Rzućcie tego na kanał, bo ten Bambo nie może wejść.
Nie ma go tu!
Ty.
User left your channel.
Bo już mają, mają yellowki na mnie.
Dobra, ja tu mogę malać. Nie, cofnij się, cofnij się. Siła, podejdź tutaj na, na grzyba.
Nie ma go na tym
User joined your channel.
Cicho.
TeamSpeaku, wysłałem mu, kurwa.
Cisza, cisza już.
O.
Siła stoi tutaj. Stój tu, siła. Utamy miejcie.
No i...
Szary kot nie ma utamy. Szary kot nie ma utamy.
Dobra, Antos, Antos, cicho bądź. Ja teraz mówię. Cicho bądź. Oni, niech oni przybiją to. I tak nie przybiją.
No.
Ale szary kot nie ma utamy, wychodzimy dwa S D ki.
Dobra, kurwa, jedna osoba mówi.
Odejdź, siła, odejdź, siła, siła, odejdź.
No właśnie, no i chuj.
Dobra, ja tu daję loga, bo to jest bez sensu, kurwa, co wy
Nie da...
Nie logaj, kurwa, jak będą podbijać, ich zabijemy.
robicie. Wy chcecie... Kurwa, wy chcecie, żeby was zabili, kurwa. Zabiją tych dwa chnobów i nas
Nie zabiją nas! Nie zabiją.
Nie rozpierdolą nas,
rozpierdolą tutaj.
Nie.
kurwa, stój tu, będziemy ich S D-kować.
Siła, bierz ten garnek i jak oni tutaj podbiją do ciebie, ty musisz stać tutaj, gdzie garnek jest, siła, słuchaj mnie.
No ja wiem o tym, no.
No to bierz to, bierz ten garnek, jak coś, jak oni tu podbiją, to ich przeten, przeten.
O.
Stań tutaj, Antoś.
Uspokój się, ja się
Jak podchodzą, S D-kujemy ich, nie mają szans.
Ta, nie, nie, czy, siła, musisz M, M,
Donar spróbuj Magic Walla rzucić.
Dawaj,
No i mamy.
no już, no o co ci chodzi?
dawaj.
Przecież ja, ja wiem, co ja robię. Wy się kurwa denerwujecie.
No, dajcie mu spokój. Ale na trzy?
No na trzy.
No.
Raz.
Już.
No. Możesz lota Bambo wziąć.
Teraz jeszcze fajnie by było, jakby tam podrzucił Ola i by ich zajebał.
Oni... Nie.
Dzięki za lota.
Antoś, uspokój się, patrz. Oni tu podbiegają, walą kombołę. Oni to wszystko słuchają na streamie. Ja, czemu muszę takie rzeczy mówić?
No przestańcie, bo krzyczycie, kurwa, strasznie. Nie wiem, czy to...
Dajcie manasy dla Bambo.
Masz Bambo, monasy pod sobą. Monasy masz Bambo pod sobą.
Masz donar łuk, czy nie?
No dobra, to uwaga.
Dobra.
Dawaj.
Kurwa, Donar, Donar, Donar.
Nie, nie, oni nie puszczą, stój.
Niesamowity! Bijcie niesamowitego!
Niesamowity, no.
Tak, bijcie go, bijcie go, bijcie go.
Niesamowitego bicie. Ale zjeb...
Ale nie ma wola tam.
Co wy się... Co wy się denerwujecie? Oni nie przebiją.
Nie mam. No właśnie, spokojnie.
Macie blank runy jakieś?
Nie, nie przebiją tego.
Dajcie blank runy, bo ja widziałem gdzieś tu były. Dobra, mam.
Walkiria jeszcze przyszła.
Walkiria, nie, nie blokujcie im już może, bo to będzie bez sensu, bo nie podbiją, ja chcę ich zabić.
Chujowo dzisiaj expa za ludzi nie dostaję.
Dobra, Walkiria, za, zamaluj, zamaluj M S-a. Dasz radę Walkiria zamalować? Aj, oni słyszą to. Dobra, odejdź siła. Odejdźcie. Siła, odejdź.
No.
Bez kitu idź tam donar połap, bo to kurczę, poróbmy coś ciekawego, a nie stoimy w defie. Chilla, daj mi wejść, ja też idę.
Idź ty pierwszy. Idźcie pierwsi, bo ja tak kurwa zanim dobiegnę.
User joined your channel.
No kurwa, no kościocher, my się bijemy.
No manasuj się! Nie.
No czym, czym?